I smoke top long.
En är boiler.
En bakom
En dog hus. Josuga. Suka.
Pick mid. Skopa kort.
En kort.
En pika B.
Det är kort.
Bort på En till nära sitt.
Yes! En runda!
Siemanko, zapraszam Was do sprawdzenia stronki hellcase.com, gdzie możecie otwierać skrzynki i wygrywać skinki do CS-a. Skorzystaj z mojego kodu matheo na darmowe 70 centów i 10% bonusu do wpłat. Na stronce możecie również ulepszyć swoje skiny za pomocą upgradera, brać udział w bitwie na skrzynki z innymi użytkownikami i wiele, wiele więcej. Link znajdziecie w opisie.
Po zmianie stron jak dotąd ani jednego punktu nie uświadczyliśmy po stronie atakującej ze strony ekipy C9. Teraz jednak Axiel znajduje wstępną eliminację i to jest coś nowego, bo od dawna nie mieliśmy okazji zobaczyć ekipy w ataku, która zgarnia tego entry fraga, ale czy on będzie miał znaczenie w momencie, kiedy Twist momentalnie odpowiada. Rain jeszcze dokłada eliminację na dworze, gdzie wydawało się, że Nafani ma przewagę pozycji. 4 na 3, znów Face przewagą, teraz jest jeszcze świetna kontra ze strony Karrigana, 4 na 2, no i tak naprawdę momentalnie posypała się ekipa C9.
I to nie po raz pierwszy, jeżeli chodzi o to spotkanie. FaZe genialne, FaZe sięgające po kolejny sukces, tak się wydaje, chociaż Axiel jeszcze próbuje udowodnić, że jest w stanie tego clutcha 1 na 4 wygrać. Uła!
To powolne podejście, nie zapominajmy, że dosyć mocno jest Rain poobijany. Gdyby tutaj udało się złapać szybką eliminację, można by było myśleć o tym pojedynku. Axiel trafia po raz czwarty. Walka 1 na 1, ale czasu naprawdę niewiele. Będzie musiał zmierzać w kierunku górnej strefy detonacji zawodnik Cloud9, aby szukać podłożenia. No ale w pobliżu znajduje się jednak ropz, jednak zejście wentylacją. No i powinien mieć wystarczająco sekund, aby jeszcze ten ładek zaplantować, ale ropz będzie za chwilę szedł za nim. Dobry zapalający Axiel może jeszcze powalczyć o tę rundę. To jest ace.
<laughs> Co się to stało?
Ale Rain. Rain, a mówiliśmy na Anciencie, że on clutche lubi i teraz taki clutch przed nim.
No 1 na 2, Rain, chociaż jednak ujawnił swoją pozycję, bo ten Palak gdzieś go złapał, ale sytuacja już 1 na 1, Jabi będzie musiał zmierzyć się z jednym z najbardziej doświadczonych zawodników FaZe i rewelacyjnie Rain, no ale to jest właśnie to doświadczenie, o którym można powiedzieć, że może teraz
Proszę bardzo. Aha, to punkt dla Copenhagen Flames jednak, bo Rain spadł z gniazda.
spadł.
Proszę bardzo.
Nam nawet chyba tego nie pokazali finalnie.
Tak, pokazali nam tylko Raina, który się śmieje.
Pokazali tylko Raina, który zdobywa dwie eliminacje. Teraz będziemy mieli powtórkę prawdopodobnie z tym zejściem. No zejściem, błyskawicznym zejściem na dół. Rain
Aj, O! Nie wylądował.
Oj, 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 oj.
Znaczy wylądował, ale nie tak jak chciał.
Przygotowane te smoki.
Szybka wymiana granatów. Dubki rzucił tutaj chyba smoka. Przygotowują się na wjazd. Jest już cała piątka przygotowana. Ale jest informacja, już poszło info i wlatujemy i zaczynamy. I zaczynamy spektakl, Steve z eliminacją, potrójna głowa, poczwórne zabójstwo, potrójna eliminacja, przepraszam, poczwórna eliminacja!
Wow!
Czy to będzie pentakill? Nie, Apex ubił Steve'a, ale jaki początek fenomenalny ze strony Vitality, przepraszam, ze strony Heroic. Mamy w tym momencie 1 na 2, 1 na 3, już Cadian Refresh ze 100% ilością health pointów. Będą podchodzić na bombsite, przepraszam, jaki bombsite, kurwa, będą podeszli, wyeliminowali, pierwsza runda dla nich, no, o to mi chodziło.
Tak, no to się trzeba nastawić, słuchajcie, że trzeba troszeczkę wyluzować przed dzisiejszą transmisją. Dzisiaj ostatni dzień fazy Legend oczywiście i trochę więcej luzu. A tutaj cały czas kontroluje ZywOo.
Na heady. Zobaczymy, kto te heady ma lepsze.
No właśnie.
Trzech zawodników od CT.
Tak jest i dwóch od konektora zdaje się.
Jest Misuta z eliminacją, Apex z eliminacją, Refresh odpowiada dwoma fragami, ZywOo ostrzela głowę Kadiana, ale musi ulec przed Siuszem, Magisk i mamy chyba pierwszą rundę, 1 na 1, Refresh kontra Magix, będzie broniona bomba na raz, ona jest broniona na raz, kurwa, skanuj to, nie, jest, mamy to, przepraszam za tą kół, przepraszam.
O! <laughs> Nie szkodzi.
Podejście pod tak zwanego monstera, znowu delikatne zdobywanie terenu.
Oj, trafiony Magisk.
Oj, dostał w nogę, ale Magix odpowiada w tym momencie przez smoka. Podwójny skan, Magix zostaje w nogi, ale odpowiada potężnym beretem w stronę Refresha.
Chociaż mogło się tego spodziewać i wydaje się, że to będzie wejście na bombsite dolny. I to dla terrorystów lepsza opcja.
Monster...
Oj, Magisk.
Wow, dostał w głowę, ale ustał to.
Teraz zobaczmy, podchodzi na blisko. Oj, jest jeden frag. Magisk, kolejny raz Magisk!
O, Magix!
Co teraz robi?
Poczwórna głowa!
I jeszcze okazja, żeby zdobyć piątego fraga. Już jest blisko. Magisk!
O!
Wow!
Pentakill!
5 fragów Magiska!
Też Art fajnie znalazł się, czy on złapie Monesego na midzie? No Monesy się nie spodziewa takiego skrótu, więc to, powiem ci, jest kolejna ciekawa runda. Ciekawe, czy Art pójdzie na mida, ale nie, on idzie w stronę A. O, dobra, on wie. Zobaczymy, czy będzie znowu bubble, bo to się zdarza. Tak jak widzieliśmy, podchodzi sneaky. And he waited, he waited.
Biki Light.
And finish of the job.
Art ładnie, znakomicie!
Wow! Jest! I mamy dwa fragi, pięknie.
Dwa razy prosto w głowę. Przekazane informacje o tym, gdzie jest bomba. Teraz błyskawiczna rotacja. Był taki zawodnik, który robił to w czasie finału Intel Extreme Masters Katowice w 2014 roku na Mirażu.
A zdarzało się, tak. Też kojarzę tego zawodnika. Dobry był kiedyś, a teraz już no emerytura niestety, ale zobaczmy, czy Aleksij wróci do tego, bo no zawodnicy Furii pokazali, na co ich stać. No Arcik, podobało mi się to zagranie. Zapisuję sobie do notesiku.
Nawet dostał graffiti, takie niepełne na tej mapie, śmieci.
Tak, worki śmieci tam leżą na tym na Mirażu. Ja tak kojarzę dokładnie tą sytuację.
Schody.
One way con?
Kliknął rampę ze schodów.
Ta, one way con.
Gala leży.
Może rampę dojechać po kałacha.
Rzucam okno.
Smoke okno, please. Oj.
Nie, w Polaku stoi.
Chcesz flasha w kon?
Ja sam wyjście z domku.
Tak, nie mam.
Kon do prawej i dżungla chyba.
Mam ci galę.
Kon leży jeden.
Dżungla, dżungla.
Ale gala.
Jest przy konie, przy konie.
Prawo kon.
Under, under. Underground. Nice.
Ja mam zero ogólnie.
Ticket, ticket.
CT.
Ty, piwnie jest chłop, czy tak robił, czy co?
Nie wiem, kurwa, no.
Nie wiem.
I jest piwnia chłop.
Boimy się wejść, jak mamy kurwa smoke okno.
Kończył się smok. Okno jest prawo, okno palę.
Widzicie okno?
Do lewej chyba już.
Mam kona teraz.
B ma 0 typ.
Leży okno.
Kon i Robs.
Ej, wejdziecie galą?
Nie wiem,
Dacie radę smoka załącznik galą wejść? Split? B?
Smok, one way dał.
może dasz access.
No tam.
Chyba okno poszedł ten typ. Jest konie, w konie jest.
Pala okno.
Leży, ja B wchodzę.
Przyspieszam z tobą.
Wchodzę B też. Może być gdzieś balkon, ale... On obity.
Góra chyba, góra, góra!
Jest balkon, on ma 0, on powinien mieć 0.
Auto.
Proszę auto.
Auto, auto.
Zeskoczę za BS. Tam za kable.
Ładnie.
Nice.
Ostatni.
Tej na dół.
Ale kuchni.
Będzie. Mida dojechał albo gala.
Na ciśnieniu masz grać.
Dziękuję gala.
Cicho.
Gala. Nice. Weszło.
Ładnie. 8-7 w 5, hit, kurwa.